Po co to w ogóle robimy? Cześć. Wczoraj mówiłem o tym, że mam do napisania dwa e-booki i w związku z tym dzisiaj zająłem się już pisaniem pierwszego. Um, ale zanim to zrobiłem, to najpierw zrobiłem research na temat tego, jak pisać dobre ebooki i skonfrontowałem to ze swoją wiedzą marketingową, jakąś tam cząstkową wiedzą psychologiczną i um, oto co mi wyszło. Po pierwsze, trzeba określić grupę docelową, czyli e, powiedzieć sobie, do kogo chcę napisać, co to będzie za grupa, dlatego że od tego będzie zależny język, poziom zaawansowania, słownictwa fachowego, branżowego, które, którego będziemy używali w tej konkretnej dziedzinie, o której piszemy. Więc po pierwsze grupa. Po drugie, trzeba sobie odpowiedzieć na pytanie, po co to w ogóle robimy. Chodzi o to, żeby określić efekt, który chcemy uzyskać, czyli na przykład ktoś chce kupić od nas usługi, ktoś ma zainteresować się na przykład naszą działalnością i nas dalej obserwować. Trzeba to sobie, trzeba odpowiedzieć sobie na to pytanie, no bo jakoś trzeba napisać tę książkę i dobrze wiedzieć, w jakim kierunku podążać. Po trzecie, trzeba sobie określić temat. Temat powinien zawierać w sobie najlepiej rozwiązanie jakiegoś problemu, który jest istotny dla danej grupy docelowej. Więc jak widzisz, ta grupa docelowa i tutaj jest potrzebna, warto ją na samym początku określić. Jak dobrze dobierzemy temat, to ten e-book będzie chętniej pobierany, chętniej kupowany, w zależności od tego, co będziemy z nim chcieli robić. Po czwarte, zacząć pisać treść. No i ta treść w zasadzie powinna powstawać tak jak artykuły. Tak samo radzę tworzyć artykuły. Czyli najpierw sobie wypisać ogólnie w punktach, o czym chcemy napisać, ułożyć kolejność tego, mniej więcej przemyśleć, jak to powinno wyglądać, jeszcze nie pisać samego artykułu. Jak już ułożymy te główne punkty, to teraz dopisać jakieś podpunkty i tak nam powstaje spis treści. Teraz dopiero ten spis treści wypełniamy tym, co nam przychodzi do głowy na temat tych punktów i podpunktów. Po piąte, jak już mamy określone, co chcemy napisać, to dobrze by to było ubrać w jakąś dobrą, angażującą historię. W zasadzie oczywiście na etapie, kiedy wypełniamy te podpunkty, to już trzeba o tym w ten sposób myśleć. Dlatego, że historie nam dobrze wchodzą do głowy, to historie zapamiętujemy, a nie jakieś suche fakty, statystyki. Dlatego warto w ten sposób pisać, czyli uprawiać ten tak zwany storytelling. Jest to, powiedzmy, pewna sztuka, umiejętność, no ale warto próbować to robić, nawet jeśli mamy przekonanie, że tego nie umiemy, to warto to robić. W końcu się nauczymy.
No i po szóste, w zasadzie ostatnie, trzeba zrobić dobrą okładkę. Okładkę, która będzie przyciągała wzrok, okładkę, która będzie odnosiła się oczywiście też w jakiś sposób do tematyki tego e-booka. Um, I to tyle, w zasadzie cały przepis. Jeżeli uważasz, że czegoś tutaj brakuje, to oczywiście śmiało w komentarzu daj mi znać, chętnie skorzystam ze, z każdej dobrej rady. Natomiast co ja już z tym zacząłem robić? Ja um, wymyśliłem, na jaki temat chcę pisać e-booka. Już zebrałem sobie treści do tego e-booka, czyli zrobiłem taką listę punktów, um, o czym chcę pisać. No i teraz będę wymyślał do tego przykłady zastosowania elementów metodycznego zarządzania projektami, bo o tym będę pisał tego e-booka, elementów metodycznego zarządzania projektami w konkretnych sytuacjach, czyli będę, będę szukał przykładów na to, kiedy dane elementy mogą się przydać. I jak już sobie zbiorę te przykłady, to następnie wymyślę sobie historię, w którą całego tego e-booka chcę ubrać. I przykładowo, to nie, to nie jest coś, co wykorzystam, ale przychodzi mi teraz do głowy. Przykładowo jest jakaś wioska, w której um, mamy dostęp do wody, bo jesteśmy tuż przy rzece. Huragan przeszedł, powalił pół lasu, to zmieniło bieg rzeki i teraz wioska nie ma dostępu do wody. W związku z tym mamy przedsięwzięcie do realizacji, jakim jest przywrócenie tego dostępu, czy też w jakiś inny sposób zapewnienie tego dostępu do wody wiosce. No i tutaj po kolei okazuje się, że trzeba pewne rzeczy robić, że warto usprawniać realizację tego przedsięwzięcia na różne sposoby i w ten sposób mam nadzieję, że powstanie jakiś ciekawy, angażujący e-book, wyjdzie spod moich dłoni. No ale zobaczymy, to jest plan już nie na dzisiaj, dlatego że dzisiaj są imieniny Agnieszki. Już uciekam do domu, żeby kupić kwiaty, żeby odebrać sushi, które zamówiłem i żeby sobie zjeść wieczorem coś dobrego, bo po tej migrenie tak bardzo mam ochotę na coś dobrego. Nawet w tej chwili jeszcze czuję ją, ona niestety nadal powiększa czułość moich zmysłów i dzisiaj jest mi bardzo trudno wytrzymać w biurze, ale też dzięki temu są lepsze doznania z jedzenia, bo te zmysły są wyczulone na wszystko. Więc dzisiaj też sushi. Jutro niespodzianka, jutro gość i praca z gościem. Także do zobaczenia jutro.